Co Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie robi na Krajowych Dniach Pola w Bartoszowicach?
Uniwersytet Przyrodniczy w Lublinie promuje projekt i przekazuje osiągnięcia tego projektu Bezpieczne postępowanie na wypadek pożaru w gospodarstwach, który realizujemy w ramach współpracy z pracownikami Państwowej Straży Pożarnej.
Dlaczego właśnie ten temat przykuł Państwa uwagę?
Szanowni Państwo, z wiedzy, ponieważ zajmujemy się, tak jak nazwa mówi, Uniwersytet Przyrodniczy, głównie zwierzętami. Okazało się, że w ramach tej współpracy hodowcy mieli pożary i zgłaszali się do nas, pomóżcie, co zrobić, reagować. Stąd był pomysł no właśnie na przygotowanie projektu, stąd też zwróciliśmy się do pracowników Państwowej Straży i tak powstał właśnie ten projekt Nauka dla Społeczeństwa. Opracowaliśmy, projekt jest trzyletni, opracowaliśmy autorską ankietę. Ankieta była prowadzona wśród hodowców, rolników w całej Polsce. Okazało się, że w prawie 20% ankietowanych wystąpił pożar. Natomiast to niewiele wniosło, jeżeli chodzi o doświadczenie nabyte. Okazało się, że 80% hodowców pokazało, że w ogóle nigdy nie było na takim szkoleniu, nie wie, jak sobie radzić, jak udzielić pomocy zwierzętom, ludziom, jak wykorzystać gaśnice, ile tych gaśnic. Ponieważ wiemy, że ministerstwo chce, żeby było bezpiecznie w gospodarstwie, my również, ja prowadzę takie zajęcia BHP w rolnictwie, w gospodarstwie, więc tą wiedzę chcemy przekazywać. Stąd opracowaliśmy 4 broszury autorskie: Ochrona PPOŻ, pierwsza pomoc, czyli jak uratować życie ludziom, ewakuacja ludzi oraz zwierząt i pierwsza pomoc przedweterynaryjna. I oczywiście przez cały czas promujemy te wyniki. W tym roku chcemy przeszkolić no, co najmniej 10 gospodarstw, ponad 100 hodowców, rolników. Stąd też jesteśmy tutaj, żeby pokazać, że nauka wychodzi do społeczeństwa, to jest szalenie ważne, bo jesteśmy postrzegani, że my się szufladkujemy, że my się zamykamy. Nie, nas tak postrzegają, a my jesteśmy bardzo otwarci dla społeczeństwa i chętnie podzielimy się naszymi osiągnięciami. Ten projekt trwa drugi rok. W przyszłym roku będziemy również szkolić z wirtualną rzeczywistością, czyli VR, okulary 3D, żeby pokazać, że nie zawsze musimy wykorzystać ogień, że zawsze nie musi być bezpiecznie, bo niektórych to może już przerażać. I to widzimy, że panie boją się, pracownicy, czasami podejść do tej gaśnicy, bo mówi, bo mi już się palił kiedyś tam, prawda, olej na...
A to będzie, przepraszam, taki wirtualny obraz tego zdarzenia, tak?
Tak, gdzie będzie można użyć, wykorzystać gaśnicę, założyć opatrunek na poparzenie.
Mhm.
Jesteśmy na etapie teraz właśnie zbierania danych, żeby dobrać jak najlepiej te aplikacje VR-owe, żeby móc w przyszłym roku, pod koniec być może już tego roku ruszyć z VR-em.